Limitowana edycja, tylko dzisiaj zamawiając płytę kamerzysty, opaska o wartości piętnastu złotych gratis. Zamów już teraz na kamerzysta kropka store. Link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Witam, z tej strony Dredziasty. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, co się dzieje, co robi kamerzysta. Odprawiają się w domu jakieś cyrki, odprawiają się cyrki. E, nie mogę pozwolić na to e, i dopuścić do tego, żeby to wszystko się działo w tym domu, w mojej obecności. Kamerzysta nagrywa teraz e, teledysk. E, w ogóle ja o niczym nie wiem e, i chciałbym e, się dowiedzieć. Nie pozwolę na to, e, ten teledysk nie wyjdzie. Ja tego dopilnuję. Zostawcie subskrypcję na dole, łapeczkę. E, zapraszam do oglądania. Eee, nie pozwolę na to, no nie, nie pozwolę. Co to jest w ogóle? Co on tam robi? Widziałaś to w ogóle? Co to jest?
No ja o tym wszystkim wiedziałam, no i co?
No ale ty wiedziałaś, co z tego, że wiedziałaś? Jak to wygląda w ogóle? Nie podoba mi się to. Schodź stamtąd, e, ty!
Przestań mu przeszkadzać.
Co, co przeszkadzać?
Dlaczego ty musisz mu wszystko niszczyć?
Straszne to jest. W ogóle nieodpowiednie do sytuacji.
Adam!
Odcinek mieliśmy nagrywać, halo!
Adam!
Kamerzysta, złaź!
Weź mi coś powie.
Złaź stamtąd, ja, ja do niego zaraz tam wejdę. Nie, ja tam, ja tam idę, nie?
Masz go stąd wziąć.
Ja tam idę.
Weź go, weź go, weź go.
No nie weź, ja tam...
Weź go, no tak, to bo chcę teledysk.
Ale, ale ja tam wchodzę, nie ma takiej opcji.
Co masz za problem?
Możesz mnie nie trzymać, co nie trzymasz?
Ale co masz za problem?
Mam problem.
Daj to w ogóle kamerę, daj to w ogóle kamerę.
Odbierasz mi kamerę w takie rzeczy tutaj teraz? Bo nic nie wiem, on sobie podśmiechujki śpiewa tam?
Tak, ty nie będziesz nagrywał. Tak, jakbyś słuchał, to byś wiedział.
Podśpiewujki? Podśpiewujki dzisiaj? A ja niczym nie wiem.
Czego ty zazdrościsz?
No i bardzo dobrze.
Ale ja nie zazdroszczę, ja nie wiem.
Zazdrościsz.
No zazdrości. Weź go, powstrzymaj go.
Ej, stój, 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 chodź. Uspokoisz się, wyjdź na powietrze, wyjdź na powietrze.
Uspokoisz się w końcu? Uspokoisz się w końcu.
Nie, nie uspokoję!
Przewietrzyłeś się trochę lepiej?
Słuchaj.
Kamerzysta!
Dobra, cicho, bądź, bo
No
Uspokój się.
przeszkadza.
Słuchaj, nie można przeszkadzać mu w teledysku.
co? No co? Daj mu spokój. Mogę, ja mogę
Nagrać ten teledysk.
Nie, nie możesz.
przeszkadzać. Ja mogę przeszkadzać.
A kim ty niby jesteś, że możesz przeszkadzać? Proszę cię, jesteś nikim.
Ale mieliśmy co innego robić w ogóle, samowolka totalna. On wchodzi i nagle ludzie obcy wchodzą do domu.
Nie, przepraszam, on... Ale to nie jest twój dom, tylko jego dom.
Nie mieliśmy co innego robić, bo on to planował.
Zamknij mordę w ogóle, jak się odzywasz, pyskujesz do mnie.
Ale jak ty się odzywasz?
O, uspokój się.
Ale ty jesteś nikim, co jest do...
Mieliśmy, mie, mieliśmy pornstara nagrywać, a nie najpierw pornstar, a później jakieś podśmie,
Słuchaj, ja nie wiem... Trzymaj go mocniej.
Trzymam, trzymam go.
podśpiewujki. Najpierw pornstar miał być
Trzymam go.
Nie będzie żadnego pornstar, jak ty się tak zachowujesz.
nagrywany. Czekają widzowie, ludzie czekają, widzowie czekają, cała Polska czeka.
Dredziarz, a co on ci powiedział?
Cała Polska czeka, a najpierw to, a później pornstar?
Dredziarz, ściszysz się w
Ale ty masz problem, co było
Ale
końcu?
planowane przecież, więc...
najpierw pornstar mieliśmy nagrywać, a nie podśmiechujki.
Nie, nie pornstar, uspokój się już, uspokój.
Uciszysz się koń w końcu?
Dobra, uspokój się. Może jakiś spacerek, co? Na spacerek chcesz pójść? Chcesz pójść na spacer, się uspokoić?
Tak.
No to chodź, chodź.
Słuchaj, on powiedział, że jak się nie uspokoisz, to ci nie nagra tego teledysku.
Do, dobra, ja z nim po...
Nieprawda, nie powiedział tak. Nie powiedział tak.
Powiedział tak.
Mieliśmy nagrywać teraz, a, a w ogóle co to za ludzie są tu przychodzą w ogóle?
Od teledysku, a to czego?
Amatorka!
Ty jesteś amatorka.
Amatorka!
Jaka motorka? Profesjonalny sprzęt.
Amatorka to była, nie, nie, tragedia, nie podoba mi się to w ogóle.
Tragedia.
Ci ludzie mi się nie podobają, to towarzystwo mi się nie podoba
Dobra, weź.
Ale tobie wszystko się nie podoba.
i nic mi się nie podoba teraz.
No bo nie jest dla ciebie, jakby było mnie...
Mieliśmy odcinek nagrywać!
Dobra, dasz dojść do słowa, jakby to było dla ciebie, to by ci się podobało jakoś.
No bo byłaby... E, Pornstar byśmy wtedy nagrywali.
Czyli przyznasz, że po prostu zazdrościsz mu tego, że on
No
Nie.
nagrywa płytę.
zazdrościsz.
E, nie.
Zazdrościsz mu to, ewidentnie.
Dredziarz jest zazdrosny!
Nie.
Tak, ty jesteś zawsze zazdrosny, bo nie masz tego, co on, no i tyle, bo jesteś gorszy od niego, to taka prawda po prostu.
Nie. Nie, bo ja chcę teraz. Gorszy, nie gorszy, po prostu mieliśmy nagrywać pornstar.
Hm. Ale nie nagrasz tego, jak będziesz się tak zachowywał, będziesz mu przeszkadzał, to w końcu cię po Po prostu wywali. Dredziarz!
Co jest? Coś stało?
No, on, on chce mu przeszkodzić w teledysku, zostaw go.
Nie ma opcji, nie, nie, nie możemy na to pozwolić, nie?
Nie możesz tak robić.
Ty jesteś, ale ty jesteś chory?
Zostaw.
Widzisz?
Widzę.
Jakiś trans chyba. Weź go, weź go. Chodź, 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 chodź.
Weź go na taras, na taras, weź go na taras.
Dredziarz, wszystko w porządku?
Zamknąć go tam? Tak, zamykamy go na tarasie, dobra.
Kamerzysta, to nie zrobisz tego!
Jak się ogarniesz, to wyjdę.
On chce ci popsuć teledysk.
Ale no bez przesady.
Ale on tutaj non stop biega, on chciał cię pobić.
Dobra, weźcie go po prostu wyrzućcie z domu i tyle.
Ale próbowaliśmy to, on wbiegł.
Byliśmy go na tarasie
On ucieka. On powiedział, że on ci tego nie popuści.
Dobra, ale chcę nagrać teledysk. Ale z czego mi nie popuści?
Do tego, że nagrywasz do swojej piosenki teledysk, a nie do waszej, tego Pornstar.
Dobra, weźcie go, uspokójcie, bo ja muszę nagrać
A są te tabletki dla niego?
Ja nie ma żadnych tabletek, no uspokójcie go po prostu.
Dobrze, spróbujemy. Dobra, sprawdzimy, już się może uspokoił. Uspokoiłeś się w końcu? Co ty robisz? Dredziarz! Nie, oni tam kręcą klip z tą dziewczyną! Nie, zostaw to! Dredziasty, uspokój się!
Stop, koniec muzyki. Eee, wy... stąd, nie? Eee, wychodzicie, tak?
Dredziarz,
Wychodzimy, tak?
Dredziarz, uspokój się, to nie jest twoje.
E, nie macie pozwolenia. Nie dotykaj mnie, przesuń się, e, bo zaraz im te frędzelki z głowy powyrywam.
Zostaw to.
E, co ty tu robisz? E, nie macie pozwolenia? Wynocha stąd. Nie chcę, żebyście tu byli, tak? E, możecie stąd wyjść czy nie?
Dredziarz, ale oni tu kręcą teledysk dla kamerzysty i to nie jest w ogóle twoja sprawa!
Ale nie podoba mi się to w ogóle. Nie interes... Co to za kamery są? E, mogłabyś opuścić pomieszczenie, czy nie do końca?
No raczej nie
E,
E,
do końca.
wprosiłaś się tutaj w ogóle, kim ty jesteś?
w ogóle przepraszam, on, on, to on jest nikim, tak? To nie jest w ogóle twój dom.
Dobra, e, zamknij mordę. E, wychodzicie stąd czy nie?
Nie, to ty zamknij mordę.
Czy dalej będziesz z tą kamerą e, chodził? Ty nie, oni są upośledzeni jacyś, krzywi.
Nie, po prostu mają cię w dupie, tak jak każdy, no i tyle.
Dobra, e, ja to załatwię inaczej, ja to załatwię inaczej, nie chcę na to patrzeć.
Ale ty nikogo tu nie masz.
E, to się inaczej skończy i nie zezwalam, tak? Wypijać. Dobra, idziemy.
Dobra, miejcie go gdzieś. Powodzenia!
Żadnego powodzenia!
Dobra, idź.
Co ty jeszcze powodzenia im krzyczysz?
Tak, jeszcze powodzenia będę krzyczeć.
Będziesz krzyczeć powodzenia?
Wynocha! Wynoś się. Co ty w ogóle odwalasz? Tobie odbiło dzisiaj.
Skończy się zaraz wszystko, ja to załatwię inaczej.
Złaź na dół, złaź na dół.
Ale mnie poddominowali, nie?
Bo są normalni?
Za mną chodzić, masz to nagrywać i łazić przy mnie, na metr mi nie ustępować.
Powiesz mi w ogóle, co ty masz. Ale kim ja jestem twoją służącą?
Cicho bądź, masz łazić za mną, rozumiesz?
Ale co ty chcesz w ogóle zrobić?
E, zmiana taktyki, zmiana planu, zmiana planu, zmiana planu.
Jaka taktyki? Ale ty wiesz, że ty nic nie ugrasz?
E, przepraszam ogólnie za zachowanie, nie? E, czasami wybucham, e, wydaje mi się, że, że dojdziemy w końcu do konsensusu e, i załatwimy sprawę troszeczkę inaczej. Chciałem cię przeprosić, w ogóle ślicznie wyglądasz, nie? W tych włosach. Naprawdę bardzo mi się podoba. Głos też e, masz śliczny, ale ja bym z nim nie nagrywał, nie? Z kamerzystą. To się nie, on się nie nadaje. To w ogóle nie jest materiał e, na gwiazdę i e, na, na muzykę. W ogóle on nie robi muzyki.
Ale dlaczego?
Bo on nie umie, on nie potrafi. Wszystko programy robią za niego, e, piosenka jest średnia i najlepiej by było, e, jakbyś w ogóle e, się spakowała i wyszła, nie?
A, no kurczę, no wiem, wiem.
No, spakowała rzeczy, a z nim w ogóle nie, nie ma co gadać, e, bo to jest bez sensu.
A dlaczego, dlaczego takie, takie rzeczy robisz w ogóle kamerzyście?
E, przepraszam. Co? Jakie rzeczy? E, naprawdę, e, możemy się dogadać.
Wiesz, to jest tak, nie, nie, nie możemy się dogadać.
Nie, nie, <laughs> nie możemy się dogadać. E, wydaje mi się, że, że może jednak się dogadamy, nie dogadamy.
Nie, nie
Nie?
My Myślę, że to jest mądra dziewczynka i by się z tobą nie dogadała.
dogadamy
Idź, w ogóle e, miałaś coś mówić, kazałem ci, miałaś tylko chodzić i nagrywać.
Ale ja mówię prawdę.
Nie, no w ogóle nie, nie ma sensu.
Nie, nie mamy o czym gadać, tak?
Nie.
E, Na pewno?
Nawet do niej nie pasujesz, dredziarz.
Jesteś pewna? Ale co pasuje, nie pasuje? W ogóle co ty sugerujesz? Ja chciałem odstraszyć kamerzystę i ją od, od klipu.
Ale, ale proszę, ale on jest od ciebie lepszy, więc co, czym ty chcesz odstraszyć?
Dobra, cicho, nie nagrywaj, nie gadaj z nim, to jest lesz, on nie umie, on nie potrafi.
Nie słuchaj w ogóle dredziarza.
Co ty za sugestie w ogóle od razu jakie sugerujesz?
No bo ty jesteś...
Co sugerujesz?
<laughs>
Ja chciałem tylko zepsuć klip, a ty od razu coś sugerujesz.
No a ja to wiem, że zepsułam relację z nią.
Ona mi się nie podoba.
Tak, tak.
Co ty robisz? Miałaś kamerę trzymać!
No.
Co ty robisz? Trzymaj to! Nie, nie słuchasz się? Miałaś się słuchać, trzymać kamerę, trzymaj to!
Ale co? Ale ja sobie zdrzemłam się.
Co zdrzemłaś się? Nie, nie, słyszał, nie słyszałaś, co mówiłem? Łazisz teraz za mną i masz mnie nagrywać.
A ty jesteś... A co ja jestem twoją służącą? Jak ty w ogóle mnie traktujesz, dredziarz? Ja naprawdę już mam cię powoli dosyć.
Dosyć mnie masz.
Tak, dosyć twojego zachowania, bo jest żałosne. Co ty robisz?
Porozmawiać chciałem.
Co jest?
E, zarządzasz tym, tak? Ustalasz, mówisz e, i e, rozkazujesz. E, tak.
No powiedzmy, no.
E, ile chcesz za to? Bo e, nie trudno zauważyć, e, nie podoba mi się to, że tu jesteście e, i chciałbym e, cię po prostu e, przekupić. Ile potrzebujesz pieniędzy? Czy za, mają krzywo trzymać kamerę, to jest pierwsza rzecz.
Ty, ale jak? No co ty, stary?
Czy, czy krzywo trzymać kamerę? A druga sprawa, e, jak najmniej scen e, i e, w ogóle jak najmniejszy wkład, nie? E, ile potrzebujesz pieniędzy?
No co ty, stary, nie ma szans w ogóle, no jak?
Ale jak nie ma szans na to?
Ale jak, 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 jak ja mam to w ogóle zrobić?
Tego teledysku nie będzie, tak? Nie będzie tego teledysku. Albo się dogadamy, albo będziemy rozmawiać inaczej. Daję ci pieniądze, daję ci
Dredziarz...
Słuchaj, stary, my jesteśmy profesjonalistami, stary.
kasę i, i, i profesjonalistami, no to ja profesjonalnie daję ci propozycję. Nie chcę, żeby ten teledysk wyszedł i proszę cię o to, żeby kamera była krzywo trzymana, tak? Będzie krzywo trzymana, czy nie będzie?
Dredziarz, przeginasz.
Ja przeginam?
Nie rozumiesz, że to są profesjonaliści?
Proszę.
No stary, no co ty gadasz w ogóle? No nie mogę tego przyjąć, nie ma takiej opcji, mordo. Musisz to, no nie, ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
Ja, ja jesteśmy profesjonalistami, musimy nakręcić konkretny teledysk i tyle.
Jak nie wiesz? A ja ci płacę i jak będą krzywo trzymać kamerę, to się nic nie stanie, tak? Wiolka, nie ciesz się. Bawicie coś teraz, w tym momencie?
Tak, twoje zachowanie, człowieku.
Moje zachowanie teledysku nie będzie.
Dzięki niemu masz wszystko, a ty chcesz mu zniszczyć teledysk.
Dobra,
Będzie, będzie.
Kto?
widziałeś go? Ha, kto?
No kto? A, kamerzysta. Ju, ale po co ci on? Po co robisz sobie więcej problemów?
Ja? Ja sobie nie robię żadnych problemów.
No tak jak to.
Ja nie mam nigdy problemów.
Nie, robisz ciągle problemy.
Dobra.
Nie idź, dredziarz, weź trochę się zastanów.
I jest tam, widzę go, widzę go. Tempaku najgorszy.
Dredziarz, jak ty się zachowujesz, to są nasi goście.
Znaczy nie chciał pomóc goście, goście nie goście.
To są nasi goście, ale on nie jest na twoje wezwanie.
E, tragedia, weź, przestań, przestań. O, jest.
Dobra, Dredziarz, ja słyszałem wszystko, y, przekazała mi wszystko, przekazała...
Złamała się, złamała się. Co przekazała?
Straszysz ją?
E, st- straszyć to ja mogę zaraz ciebie postraszyć.
Nie, nie
Jesteś chory.
Kamuś, założysz maskę?
nagrywaj, po co to nagrywasz?
Zakładaj maskę i mam, musisz się wytłumaczyć z
No, bo on mi każe.
Ja się muszę wytłumaczyć?
tego. No wytłumacz się, co to ma być?
Ja się muszę wytłumaczyć, przeszkadzasz mi w teledysku.
Ja o niczym nie wiem, wchodź, będę ci przeszkadzał.
Przeszkadzasz mi w teledysku.
Inaczej się dogadywaliśmy.
Jak się dogadywaliśmy?
Jesteś oszustem najgorszym, perfidnym, kłamliwym.
My się dogadywaliśmy? My się dogadywaliśmy?
Co, ty, co to ma być? Widzicie, co się dzieje?
Człowieku, wyjdź stąd, nie przeszkadzaj w tele...
Weź te łapy ode mnie, nie dotykaj.
Wyjdź stąd, nie przeszkadzaj nam w teledysku.
Będę przeszkadzał.
Robisz tu burdę.
No i zrobię więcej, kurde.
Robisz...
Zawijaj koleżankę i tych wszystkich, kurde,
Dobra, wynocha, wynocha. Wy, wypier...
Wypieprzaj, wyjdź stąd. Wyjdź stąd.
Złamała się, dobra, przestań.
Wyjdź stąd. Tylko, tylko spróbuj, tylko, tylko spróbuj, wypieprzaj stąd, rozumiesz?
Inaczej się policzymy. Weź, weź tego palca.
Bo cię wyrzucę z domu, wyjdź stąd.
Żebym ja cię zaraz nie przerzucił. E, dobra.
Dobra, idź stąd już, Kamuś.
Ale co ty w ogóle robisz?
Jak ty się zachowujesz?
Robisz mi wstyd przed ludźmi, tak?
Wstyd?
Przyjechali ludzie.
To, to jest dla mnie wstyd.
Dla ciebie jest wstyd?
To jest dla mnie wstyd.
Dla ciebie jest wstyd? Mówisz do dziewczyny, że ma...
Okrutny wstyd. To jest wstyd żałosne.
Dobra, ja nie będę powtarzać tego, co powiedziałeś.
A co ja to powiedziałem?
A, a co, no, co, co powiedziałeś?
Eee, e, dobra, w ogóle pakujecie manatki i najlepiej jak wyjdziemy.
Przypomnij sobie. Nie, to ty pakujesz, zaraz, zaraz będziesz pakować manaty i zaraz będziesz...
Dobra.
Zapaja. Nie nagrywaj go, bo robi trzodę, robi wstyd, ale nie, słuchaj, nagrywamy teledysk, tak?
Ale on każe, on na mnie krzyczy.
Robi wstyd, robi wstyd.
Ja rozumiem, ale ja próbowaliśmy go ciągle powstrzymać od tego. No co ja mam zrobić? Wiesz, że jestem w tym momencie bezsilna. A ja...
Jak jesteś bez... To po co go nagrywasz? Przecież to tylko daje mu energię.
No bo on mi każe, ty nie wiesz, co on do mnie mówi poza kamerami.
Co mówi do ciebie poza kamerami? Co, że cię zabije, czy co?
No, no, no to szarpnął nawet mnie, że mam to nagrywać.
No jest, jest, nie, dobra.
On jest do wszystkiego zdolny.
Dobrze, jeżeli, jeżeli będzie dalej odpieprzać, po prostu mi powiedz, yy, inaczej to załatwimy, tak?
Ale ja ci to nie chciałam ci przeszkadzać w teledysku.
Dobrze, za, dobrze, zadzwonię do Adama i po prostu inaczej to załatwimy, tak?
No dobrze.
A Adam gdzie pojechał? Na miasto, tak?
No na chwilę, tak.
Dobrze.
Zaraz wracają.
Słuchajcie, kamerzysta jest w połowie klipu, a ja oczywiście nie pozwolę na to, żeby go skończył. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił. Nie może mieć tak łatwo. Jest w połowie klipu i ma jeden, jedyny fit na cały teledysk. E, nie będą go zmieniać, e, raczej wszystko jest dopasowane tak, e, by był tylko jeden fit, więc e, gdy ubrudzę go albo zniszczę, e, wydaje mi się, że to będzie idealna opcja na to, żeby to wszystko popsuć, zepsuć i żeby e, stracił e, całą nadzieję na to, że w ogóle to wyjdzie, więc, więc to jest połowa klipu, e, przed nimi jeszcze sporo pracy, ale nie wyjdzie im to, <laughs> oj, nie wyjdzie im to, na pewno nie wyjdzie i na pewno dopilnuję tego, żeby mu to nie wyszło. Także e, idę po jakąś kolkę, o, jest już jakaś pusta butelka, a nie, dobra, myślałem, że będzie jakaś końcówka, dobra, nic tu nie ma. E, obleję go kolą i, i zobaczymy <laughs> jego reakcję. Pozdro. Ktoś pije z tego kubka? E, potrzebujecie go? Czy on jest tak leży sobie po prostu?
Leży, ale ktoś, z niego, ktoś pił z niego wcześniej.
Leży? Dobra, daj go.
Co jest? Ty, ty wszystko, wszystko w porządku?
<laughs> Nienawidzę gnoja.
Dredziarz, jest git? Wszystko w porządku? Jak chcesz, to bym ci nalał, jakbyś poprosił, nie?
Nienawidzę go, nienawidzę gnoja, debila, najgorszego perfidniaka.
Ej, ale o co chodzi?
Za to, co mi zrobił, zepsuł mi mój, mój, mój teledysk, mój. Popamięta mnie jeszcze, popamięta, oj, popamięta.
Wyjdź stąd, dredziarz!
O, jak, jak romantycznie.
Dobrze, wyjdź stąd, przeszkadzasz w klipie. Dobrze, dredziarz.
Kamerzysta, jaki ty. A Karinka gdzie? Karinki nie ma, tak?
Przeszkadzasz nam w klipie, przeszkadzasz nam w klipie, czego ty nie rozumiesz?
Karinki nie ma.
Ale dlaczego przeszkadzasz nam w klipie?
Ale...
Ale dlaczego? Wyjdź stąd.
Ty bezczelna szmato.
Masz. <laughs> Pod nogi.
O ty szmato bezczelna.
Tylko żebyś się tam nie pośliznął, nie? Uważaj pod nogi, bo masz e, trochę mokro ci się zrobiło. E, to na jej widok tak ci się mokro zrobiło? Taka, tak cię rozpaliła? Kamerzysta! Kamerzysta! No co nic nie mówisz?
Nie, to jest, to jest, to jest...
Popamiętałeś mnie, co? Popamiętasz czy nie? No płacz, o Jezu.
Ja nie mam innego kitu, nie rozumiesz tego?
Kamerzysta.
Ja nie mam innego... Nie rozumiesz, że mi zniszczyłeś cały teledysk w tym momencie?
Dobra, no, no nie masz. A ty mi zniszczyłeś pół życia. Zniszczyłeś mi więcej nerwów niż mam włosów na głowie, więc nie pyskuj do mnie, czaisz?
Zamknij mordę!
Dobra, a co tam koleżcy?
Nie, to jest przesada, to jest...
Ogólnie. E,
Nie, nie, naprawdę. Nigdy w życiu nie miałem takiej sytuacji.
<laughs>
Od trzech lat nigdy nie miałem takiej sytuacji.
tak? Tak?
Jesteś stary, jesteś chory.
No jestem, jestem.
Jesteś chory.
Jestem, jestem.
Ja... Wychodzimy.
Jestem. A ty chcesz coś dodać, czy, czy ty...
Nie, wiecie co? Przyjechałem tu do Polski, żeby...
Aha, ja...
Przejechałem pół Polski tylko po to, żeby dostał kolą w mordę. Przeprosisz mnie czy nie? Przepraszaj mnie, rozumiesz? Masz mnie przeprosić za to. Nie pamiętasz, jak mi klip zepsułeś? Czy co, będziesz teraz ryczał jak dziecko? Dobra, siema.
I nie ma zgody na nasz wizerunek. To jest wstyd. To jest totalnie wstyd.
Aha, przypomniało ci się, przypomniało.
Nie możecie tego puścić. To jest przesada.
Aha, tak?
Przesada.
Aha.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
<laughs> Karinka będzie sprzątać. Karinka będzie sprzątać. Dobra, wychodzę stąd. Mam nadzieję, że jutro go dokończysz. Spier... stąd. Siema. No i nie ma klipu. E, I raczej nie będzie go miał na pewno dzisiaj. Tak się niszczy klipy. Tak to się robi. Odpaliła mi się ciemna strona. E, wiedziałem, że to się tak skończy. Jeśli ze mną nie chce nagrać i traktuje mnie drugoplanowo, e, no to sytuacja wygląda tak, jak wygląda. Przykro mi, kończę to. Nie mówię już nawet o subskrypcjach. Zostawcie łap, łapkę i żegnam się z wami. Siema.